Szanowni Państwo, zapraszam do wysłuchania wykładu poświęconego pierwszemu rozdziałowi Apokalipsy Jana, który w swojej treści i symbolice jest bezpośrednim nawiązaniem do proroctw zapisanych w Księdze Daniela. Obie te księgi stanowią duchowy pomost między Starym a Nowym Przymierzem, ukazując, że Bóg jest tym samym, niezmiennym, wiecznym i wiernym swoim obietnicom. To, co prorok Daniel oglądał w wizjach jako zapowiedź przyszłości, Jan otrzymał jako objawienie planów Bożych, które wypełniają się w czasie. W ten sposób Księga Daniela staje się kluczem do zrozumienia Apokalipsy, a Apokalipsa dopełnieniem tego, co Daniel zapisał pod natchnieniem Ducha Bożego. Pierwszy rozdział Apokalipsy rozpoczyna się słowami: Objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg, aby ukazać swoim sługom to, co ma się stać wkrótce. Te słowa przypominają początek Księgi Daniela, w której czytamy, że Bóg objawia tajemnice i odsłania to, co ukryte. Zarówno Daniel, jak i Jan otrzymują z nieba wizję dotyczącą końca czasów, przekazaną przez anioła i skierowaną do sług Bożych. W obu przypadkach objawienie nie pochodzi od człowieka, lecz jest darem przekazanym w świętym porządku, od Boga przez pośrednika aż do proroka. Kiedy Jan opisuje, że był w duchu w dniu pańskim i ujrzał Syna Bożego w chwale, obraz ten nawiązuje do wizji z Księgi Daniela, rozdział siódmy. Daniel widział Syna Człowieczego, który przyszedł z obłokami nieba i otrzymał władzę, cześć i królestwo. W Apokalipsie Jan widzi tę samą postać, nie jako Boga Najwyższego, lecz jako reprezentanta Boga Najwyższego, Syna Bożego. Jezus nie jest odwieczny, wieczny jest tylko Bóg. Jan ukazuje więc Jezusa jako tego, który został wyznaczony przez Boga i reprezentuje Jego władzę. Postać Syna Bożego w Apokalipsie ubrana jest w długą szatę i przepasana złotym pasem. Daniel opisuje anielskiego posłańca o podobnym wyglądzie. Jego ciało jak chryzolit, twarz jak błyskawica, oczy jak pochodnie ognia. Te opisy pokazują ten sam duchowy wzorzec, objawienie Bożej chwały, które przewyższa ziemskie pojęcia o mocy i majestacie. Tak jak Daniel upadł twarzą na ziemię, gdy ujrzał tę wizję, tak Jan upadł jak martwy u jego stóp. W obu przypadkach pojawia się ten sam gest, dotknięcie Bożej ręki i słowa „nie lękaj się”. To niebiańskie uspokojenie dowodzi, że objawienie pochodzi od Boga, a nie od człowieka. W Apokalipsie siedem świeczników przedstawia siedem zborów, które symbolizują pełnię duchowej wspólnoty wiernych.
W księdze Daniela również pojawia się liczba siedem, w kontekście siedmiu okresów, siedmiu królów i siedmiokrotnego ognia, który symbolizuje nieustanne działanie Bożej mocy i sprawiedliwości w historii świata. W obu księgach liczba siedem oznacza doskonałość i pełnię Bożego planu. Jan nie opisuje zborów tylko jako instytucji, lecz jako duchowe światła, które mają płonąć w obecności Chrystusa. To echo prorockiego przesłania Daniela, że mądrzy będą świecić jak blask nieba, a ci, którzy prowadzą wielu do sprawiedliwości, jak gwiazdy na wieki. Słowa Jezusa w Apokalipsie: Ja jestem pierwszy i ostatni i żyjący, byłem umarły, a oto żyję na wieki wieków, łączą się z objawieniem Boga w księdze Daniela, gdzie nazwany jest Odwiecznym i Najwyższym. W obu miejscach Bóg ukazuje siebie jako Pana historii, tego, który był, który jest i który przychodzi. Dla Daniela był to Bóg, który ustanawia i obala królów. Dla Jana Bóg, który w Jezusie objawia swoje królestwo. Przesłanie jest jedno. Historia świata znajduje swój sens w Bożym panowaniu. Kiedy Jan widzi Jezusa trzymającego w dłoni siedem gwiazd, nawiązuje to do obrazu w księdze Daniela, gdzie mowa o księciu zastępów i anielskich opiekunach narodów. W obu objawieniach Bóg ukazuje, że Jego opieka nad ludźmi nie jest symboliczna, lecz realna i nieprzerwana. Gwiazdy w ręku Jezusa to Jego posłańcy, Jego słudzy, których chroni i prowadzi. Podobnie jak Daniel otrzymał zrozumienie dzięki Gabrielowi, tak Jan otrzymuje przekaz przez anioła, który prowadzi go przez kolejne wizje. Zarówno Daniel, jak i Jan widzą przyszłość świata nie z ludzkiej perspektywy, lecz oczami Boga. Daniel widzi cztery bestie, które symbolizują potęgi ziemskie, a Jan w późniejszych wizjach widzi bestię, smoka i fałszywego proroka, kontynuację tej samej linii proroctw. W obu księgach światowy system władzy przeciwstawia się Bogu, ale jego koniec jest przesądzony. Boży plan zwycięża, a królestwo przechodzi w ręce świętych Najwyższego. Pierwszy rozdział Apokalipsy kończy się słowami: Tajemnica siedmiu gwiazd, które widziałeś w mojej prawej ręce, i siedmiu świeczników złotych, to siedem zborów. To wprowadzenie do dalszej części księgi, tak jak wizja u Daniela wprowadzała do objawienia o czterech królestwach. Obie księgi są budowane według tego samego Bożego schematu: objawienie, wizja, wyjaśnienie, wypełnienie. I w obu Bóg ukazuje, że Jego plan jest niezmienny, a Jego słowo nie zawiedzie.
Nie ma pełnego zrozumienia Księgi Apokalipsy bez znajomości pozostałych części Pisma Świętego, a w szczególności bez Księgi Daniela. Każdy symbol, obraz i liczba w Apokalipsie mają swoje korzenie w proroctwach Daniela. Ten sam duch, który przemawiał przez Daniela w Babilonie, objawił się Janowi na wyspie Patmos. I choć dzieliło ich sześć stuleci, przesłanie pozostało to samo. Bóg panuje, Chrystus reprezentuje Boga Najwyższego jako Jego Syn, a Królestwo Boże wkrótce się objawi. ApokalipsaJana w połączeniu z Księgą Daniela pozwala nam dostrzec plan Boży, prawdziwe miejsce Jezusa i pewność zwycięstwa Królestwa Bożego. Dziękuję za uwagę, zapraszam do komentarzy oraz do subskrypcji kanału. Zapraszam na kolejną część, gdzie pierwszy rozdział Księgi Apokalipsy przeanalizujemy w kontekście pierwszego rozdziału Ewangelii Jana, aby pokazać, kto jest Bogiem Wszechmogącym, a kto jest Synem Bożym działającym w Jego imieniu od stworzenia świata.